Kurwa, dupa mnie swędzi.
Co tam?
Kurwa. Jebią go. Nie. Trzy życia ma tam.
To jest unglaublich und das ist unglaublich. On, że to jest niemożliwe.
Ja, ja.
Ty, no oni w ogóle nie pikują.
On ma trzy H P. <laughs> Esa.
To ci się akurat udało.
Pewor jedynkę kręci. Daję jedynkę. No to jest od słuchawek Arturito, tak.
Nie ma tu nikogo.
Patrz, stak na elektryku jest.
Za niebieską.
Niebieską.
Za niebieską.
Hangar.
Gniazdo śpi.
Feniks, Feniks trzymaj.
Nie, nie.
Dwóch za niebieską.
Kurwa.
Digiel.
Jeszcze jeden.
Leży dwóch za niebieską.
Robił, kurwa.
Ej, o,
Heaven raczej.
No kurwa!
Leży pod niebieską.
Ale tapik. Jeszcze...
Urodzony został.
Siada to dzisiaj, siada to. To przez te słuchawki.
Tomek, żeby utkał dziurę, bo ci wyje...
Co ty... Ty kurwo jebana! Coś ci zrobił! Widziałeś to? No kurwa, rek... Ile to waży ton? Kurwa, dwadzieścia jeden ton, kurwa, żelki jakieś jebane wożę. Kurwa, żelki misie. dwadzieścia ton na pace tego gówna. Dobra, słuchajcie widzowie, teraz albo nigdy. Gramy teraz z takim czymś. Nie wiem, czy oni coś łamią jakieś.
No.
No kurde, ja miałem dwa sześćset elo niedawno.
Gdzie ona to chowa? Matko jedyna, Chrystusie.
Ja dwa sześćset, dwa siedemset się tam kręciłem. Teraz mam trzy sto prawie. Coś tam powoli.
<laughs> Plastik. Hop tu.
A, dobra, to będę całować. No.
<laughs> Ona sama bekę kręci, ty.
Ach, ta dzisiejsza młodzież!
Nie widziałem tego, nie widziałem tego, naprawdę. Jak Boga kocham.
Z dużych liter muszę twoją literę, znaczy to zacząć?
Już odśwież.
<clears throat>